Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak odmienić wnętrze, wykorzystując ścianę z cegły malowaną na biało. To świetny sposób, aby dodać charakteru i jasności do przedpokoju lub innego pomieszczenia, a jednocześnie stworzyć modny, przytulny klimat. Jeśli zastanawiacie się, jak to zrobić, zostańcie ze mną do końca. Zacznijmy od przygotowania ściany. Jeśli macie już ceglaną ścianę, wystarczy ją oczyścić, usuńcie kurz, brud i ewentualne resztki starej farby. Jeśli cegła jest surowa, warto ją zagruntować, aby farba lepiej się trzymała i równomiernie pokryła powierzchnię. Jeśli nie macie ceglanej ściany, nic straconego, możecie użyć paneli imitujących cegłę lub tapety 3D, które świetnie oddają jej strukturę. Kolejnym krokiem jest wybór odpowiedniej farby. Najlepiej sprawdzi się farba akrylowa w jasnym kolorze, np. bieli lub delikatnej szarości. Jeśli zależy Wam na bardziej rustykalnym efekcie, możecie użyć techniki przecierania, wystarczy nałożyć farbę cienką warstwą i delikatnie przetrzeć ją gąbką lub szmatką, aby uwidocznić fakturę cegły. Podczas malowania pamiętajcie o dokładnym pokryciu wszystkich szczelin między cegłami, najlepiej użyć pędzla do detali lub wałka o odpowiedniej wielkości. Dla uzyskania głębszego koloru i trwałości możecie nałożyć dwie warstwy farby. A co z aranżacją? Biała ceglana ściana to idealne tło dla różnych stylów wnętrzarskich. W przedpokoju możecie zawiesić lustro w ozdobnej ramie, półki na drobiazgi lub wieszaki na kurtki. Dodatkowo postawcie obok rośliny doniczkowe lub lampiony, te detale dodadzą wnętrzu ciepła i przytulności. Nie zapominajmy o oświetleniu. Jasna cegła pięknie odbija światło, dlatego warto zamontować kinkiety lub reflektory punktowe skierowane na ścianę, podkreślą one jej strukturę i stworzą wyjątkowy klimat. Ściana z cegły malowanej na biało to prosty sposób na ożywienie przedpokoju i nadanie mu nowoczesnego charakteru. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam stworzyć wymarzone wnętrze. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.